Cześć! Dzisiaj zajmiemy się DMx Remote'em, ale w takim specyficznym celu, czyli sterowaniem Grandmą samej Grandmy. Pokażę Wam, jak stworzyć fiksturę do takiego sterowania i jakie zyskujemy dzięki temu możliwości. Tutaj mam kilka przykładów, które Wam teraz pokażę. W tej chwili mamy zaznaczone pierwsze urządzenie. Tutaj zaraz jest drugie, trzecie i tak dalej. Zobaczcie, jak to działa na przypadku paru różnych fikstur, które używam. Tutaj mamy 13 kroków. W zależności od podniesienia fadera mamy na fulla konkretny z kanałów, który później możemy sobie przypisać do jakiejś komendy lub jakiegoś cue. Przykładowo od 0 do tam 10% jest jeden kolor, później jest drugi kolor, trzeci kolor i tak dalej. Możemy tego tak użyć. Kolejny. Na środku jest 0, 0. W dół zwiększa się wartość pierwszego kanału, w górę zwiększa się wartość drugiego kanału. To na przykład używam przy prowadzeniu światłem głowami. Mam wtedy dwa egzekutory, jeden jest w lewo, drugi jest w prawo. I regulując ten fader albo dodaję sobie wartości ruchu w lewo, albo dodaję sobie wartości ruchu w prawo. Tutaj mamy kolejną funkcję, czyli na pierwszym kanale odpalamy coś, później podnosząc dalej fader odpalamy kolejną rzecz i podnosząc dalej fader odpalamy jeszcze jedną rzecz. Tutaj mamy standardowego inwerta, czyli w zerze mamy full, płynnie na fullu mamy 0. Mamy two steps, czyli mamy full full, do tam przypuśćmy 30%, później nic się nie dzieje i mamy full na drugim kanale na samej górze. Lecimy z kolejnym. 4 kroki. W tej chwili to są takie skokowe bardziej kroki. I jak widzicie, tylko jeden z kanałów uruchamiamy. Kolejny na 0. Drugi kanał na full jest. Jak lekko podniosę, od razu przełącza się na pierwszy kanał. Jak takie coś tworzyć?
Przechodzimy sobie do setupa. Jak widzicie, wchodzimy w Fixture Types i musimy zrobić sobie naszego Fixture Type'a. W tej chwili jesteśmy w Patch Only, czyli nie możemy robić Fixture Type'a, możemy edytować. Musimy wrócić, pójść do Patch and Fixture, Fixture Types. Teraz możemy sobie dodać nowy. Dodajemy sobie Fixture Type'a. Przypuśćmy, że chcemy zrobić 4 kroki, czyli od 0 do 25% jest pierwszy kanał na fulla, od 25 do 50 jest drugi kanał na fulla i tak dalej. No to sobie robimy nazwę. Dodajemy sobie dimmera, bo dimmerem to sterujemy. I dodajemy sobie puste atrybuty, czyli dummy. Tyle tych atrybutów dodajemy, ile chcemy mieć kanałów sterowania. Powiedziałem, że zrobimy 4, więc dodajemy sobie 4. Tutaj mamy kanały DMX-owe. Dimmera nie określamy kanałów DMX-owych, tutaj sobie określamy kanały DMX-owe 1, 2, 3, 4. Ten dimmer będzie nam sterował tymi czterema kanałami jednocześnie. W tej chwili te kanały musimy ustawić sobie defaultowo na 100%, dzięki czemu ten dimmer będzie nam dimmerował te wszystkie cztery kanały. Musimy sobie teraz zrobić krzywę. Mamy coś takiego jak DMX Profiles. Tworzymy sobie nowy profil. I jak to nam działa? Tutaj mamy wartość w Grandmie, a tutaj mamy wartość w DMX-ie. Zróbmy sobie tutaj, że tutaj mamy procenty, tutaj też mamy procenty, będzie szybciej. No i co my chcemy zrobić? Chcemy zrobić taki profil, że na pierwszym kanale od 0 do 25% będzie full, później od 25 do 50 będzie drugi kanał full i tak dalej, i tak dalej. Więc sobie przygotowujemy krzywą.
Możemy sobie w Table Mode poprawić dokładnie wartości. No i teraz sprawdźmy. Mamy to, co chcieliśmy. Tworzymy kolejny profil, kolejny i kolejny. Tak samo jak dla tego robimy kolejne trzy. W tej chwili od 25%. Ok, czyli mamy pierwszy, drugi, trzeci i czwarty profil. Możemy sobie je nazwać. Wracamy do naszych fixture type'ów i sobie tutaj ustawiamy te nasze profile. Oczywiście w tym nie możemy zapomnieć zaznaczyć React to Dim. Liniowo wychodzimy sobie z tego, jak widzimy, rzeczywiście to jest fikstura czterokanałowa, która ma tylko dimmer. To jest 232. Wrzućmy sobie to tu na channelsy na razie. Jako ósemkę sobie to zrobimy. I na kanale 101 sobie zróbmy, będzie wygodnie. Będzie 101, 102, 103, 104. Wychodzimy sobie z setupa.
Zaznaczamy sobie ten nasz kanał 8, channel 8. I jak widzimy, w tej chwili nic nie wychodzi. Zróbmy sobie add add, czyli dimmer na fulla. Zapiszmy sobie pod fader. I w tej chwili jak to nam wygląda? Widzimy, że nam to działa tak, jak chcemy. Tyle, że tutaj jak mamy na 0, nic nam nie wychodzi na pierwszy kanał. Dopiero musimy troszkę podnieść. No to to poprawmy. W pierwszym profilu, jak widzicie, mamy takie coś i tutaj na 0 jest rzeczywiście 0, a chcielibyśmy, by było od razu 100. No to wystarczy, że ten punkt sobie usuniemy i w tej chwili mamy od 0 już fulla i tu sobie spada już do 0. I jak nam to teraz działa? Działa nam to dobrze, czyli mamy na 0, mamy pierwszy kanał, później drugi, trzeci, czwarty. No to spróbujmy sobie za pomocą tego coś zasterować. Zaświećmy sobie nasze łosze i zróbmy taką cue listę. Na początku będzie kolor czerwony, później zielony, później niebieski i ostatni biały. Mamy naszą cue listę. No to teraz przypiszmy sobie te kanały. Jak widzicie, mamy kanały na pierwszej linii od 101 w tej chwili. No to już, a sekwencja, którą chcemy sterować, to trzeci page 41. No to już wchodzimy w DMX Remotes. Tworzymy sobie 4 remoty od 101 do 104. Tutaj sobie zrobimy akurat komendę. Czy to jest 3.41? Zaraz zobaczę. Tak, to jest 3.41. Q2, Q3 i Q4.
I jak widzicie, to już nam działa. Oczywiście zastosowań takich rzeczy jest mega dużo. W kolejnych odcinkach pokażę, jak to praktycznie wykorzystać w niektórych przypadkach. Nie zapominajcie też o poprzednim odcinku, w którym tłumaczyłem, jak działają DMX Remote'y.